Cześć, nazywam się Adrian Dolecki, jestem trenerem biegania i w dzisiejszym filmie opowiem Wam, jak zacząć Waszą przygodę z bieganiem. Żeby zacząć przygodę z bieganiem, potrzebujecie dobrych chęci, podstawowych butów sportowych, no i zagospodarowania trzydziestu do trzydziestu pięciu minut trzy razy w tygodniu. Zanim zaczniemy biegać, to zacznijmy od rozgrzewki i najlepszym sposobem rozgrzewki, niezależnie od poziomu zaawansowania, będzie marsz. Marsz jest świetnym sposobem na wprowadzenie ciała w ruch i przygotowanie do biegu. Po wyjściu z domu, mieszkania dajcie sobie od pięciu do dziesięciu minut na marsz. Na początku zacznijcie iść bardzo spokojnie, ale później troszeczkę przyspieszcie kroku. Marsz przygotowuje serce do wymagającej pracy, delikatnie podnosi tętno i przede wszystkim rozgrzewa mięśnie nóg oraz więzadła i stawy. Rekomenduję stosowanie marszu niezależnie od poziomu zaawansowania. Sam biegając od lat stosuję marsz przed każdym swoim treningiem, no i polecam to robić wszystkim moim podopiecznym. Zanim przejdziemy do biegu, powiedzmy sobie, jak szybko biec i jak oddychać. Powinniście biec tak szybko, by nie łapać zadyszki już po pierwszej minucie. Biec na tyle powoli, by móc skupić się na spokojnym oddechu, nie mówiąc już o tempie konwersacyjnym, które na samym początku przygody z bieganiem może być trudne do osiągnięcia. Osoby początkujące, które zaczynają przygodę z bieganiem, powinny skupić się na spokojnym joggingu, nie na szybkim biegu. To znacznie zredukuje ryzyko kontuzji i przeciążeń, no i sprawi Wam większą frajdę z biegania. Tak wygląda bieg. Ale tak też wygląda bieg. Większość osób początkujących biega stanowczo za szybko, dlatego sugeruję, żeby wasz bieg wyglądał raczej jak ten drugi, dużo spokojniejszy i wolniejszy. Jeśli chodzi o oddychanie, to na początku oddychajcie przede wszystkim ustami. Idealnie byłoby wykonywać wdech nosem i wydech ustami, ale na początku może być to po prostu bardzo trudne. Podczas treningu biegowego oprócz wzmacniania serca będziecie wzmacniać też wasz układ oddechowy, dlatego z czasem sami zauważycie, że podczas spokojnego biegu bardziej naturalnie będzie wam się oddychało też nosem. Wasza sylwetka w biegu powinna być naturalna. Nie szukajmy na początku perfekcyjnej techniki, będzie to dużo zdrowsze na samym początku przygody z bieganiem, ale mam dla Was takie trzy podstawowe porady, które sprawią, że będzie Wam się przyjemniej biegać i zdrowiej. Po pierwsze, trzymajcie wyprostowaną sylwetkę, patrzcie się przed siebie w punkt znajdujący się na ziemi albo w oddali, nie pod waszymi nogami. Pamiętajcie o pracy ramion zgodnej z pracą nóg. Ramiona powinny być ugięte w kąt dziewięćdziesiąt stopni lub nieco mniejszy podczas biegu. Mam dla Was w sumie jeszcze jedną poradę dotyczącą techniki biegu. Starajcie się robić trochę mniejsze kroczki. Żeby to poćwiczyć, wystarczy wyznaczyć sobie jakiś odcinek. Powiedzmy, że będzie to dla mnie odcinek tej długości. No i na takim krótkim odcinku postarajcie zrobić na przykład pięć albo dziesięć kroczków. Każdy z Was jest w stanie to zrobić. Czyli robimy sobie takie małe, tuptane kroczki. Średnia długość kroku biegowego to około jeden metr. Dla niektórych osób będzie to dziewięćdziesiąt centymetrów, dla innych metr i trzy centymetry. To wszystko zależy od długości Waszych nóg oraz tego, jak szybko biegniecie. Natomiast zwiększenie kadencji, czyli ilości kroków podczas biegu, jest bardzo zdrowym sposobem na to, by zredukować przeciążenia podczas biegu. No i możecie to poćwiczyć na przykład na takim krótkim odcinku. Nie zastanawiajcie się nad tym specjalnie podczas biegu, ale docelowo starajcie się nie wyciągać za bardzo nóg przed siebie, nie robić długich, wielkich kroków, a raczej więcej krótszych i mniejszych. Ok, to czas zacząć biegać i zacznijmy sobie od marszobiegów. Pewnie każdy z Was o nich słyszał, ale za chwilkę powiem Wam o tym, dlaczego każdy początkujący powinien właśnie od nich zacząć. Po pierwsze, marszobieg w zdrowy sposób wzmacnia układ krążenia i układ oddechowy, nie doprowadzając do przeciążenia i równoważąc bodźce, poprawiając wydolność. Po drugie, marszobiegi wzmacniają ścięgna, stawy i więzadła, czyli struktury delikatniejsze i bardziej podatne na kontuzje i przeciążenia niż mięśnie. Początkujący często narzekają na małe urazy i ból w okolicy mięśnia piszczelowego, kolan czy stóp. Marszobieg redukuje te obciążenia i pozwala w zdrowy sposób przygotować się do biegów ciągłych, bez przerw na marsz. Zanim omówię Wam kilka możliwych sposobów rozplanowania sobie marszobiegów, chciałbym podkreślić, że każdy z nas zaczyna z troszeczkę innego poziomu. Dlatego też te marszobiegi mogą się od siebie różnić. Niektóre osoby potrzebują więcej przerw na marsz, dłuższych przerw, a inne będą w stanie już na dzień dobry biegać troszeczkę dłużej i szybciej. Jeżeli jesteś osobą, która zaczyna swoją przygodę z bieganiem, od lat nie uprawiała żadnego sportu, nie uprawia żadnego sportu nawet teraz i nie cieszy się świetną kondycją, możesz zacząć marszobiegi w systemie jedna minuta biegu na trzy do pięciu minut marszu. Na pierwszym treningu powtórz to pięć razy i wyjdzie Ci około pięciu minut spokojnego biegu, no i dwudziestu pięciu minut marszu. To w zupełności wystarczy, ponieważ wykonując to regularnie trzy razy w tygodniu i wydłużając sobie czas tego biegu z minuty do półtorej minuty, dwóch minut, o trzydzieści sekund co trening albo co drugi trening, samo zobaczysz, jak Twoja wydolność rośnie. Najpopularniejszym planem marszobiegów, od którego się zaczyna, to jest jedna minuta biegu na dwie minuty marszu. Większość ludzi o prawidłowej masie ciała, która miała jakąś styczność ze sportem, jest w miarę aktywna, robi osiem do dziesięciu tysięcy kroków dziennie, będzie mogła wdrożyć taki plan i również, podobnie jak w pierwszym planie, dodawać trzydzieści sekund do każdej minutki biegu i wydłużać go co trening. Jeżeli uprawiasz jakiś sport, to możesz zastosować troszeczkę szybszą progresję i zacząć od dwóch minut biegu na dwie minuty marszu i co każdy trening wydłużać sobie czas biegu o trzydzieści sekund, a gdy dojdziesz już do pięciu minut biegu, wydłużać go o minutę. To teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak długo robić te marszobiegi i kiedy w końcu będę mógł biegać bez przerw na marsz. No i właśnie, jeżeli dojdziecie już do pięciu powtórzeń gdzie bieg będzie wynosił osiem minut, przerwa dwie minuty, no to tak naprawdę możecie sobie raz w tygodniu śmiało wdrożyć jeden bieg ciągły, trwający od dwudziestu, dwudziestu pięciu do nawet trzydziestu, trzydziestu pięciu minut. Nic nie stoi na przeszkodzie, by marszobiegi robić dużo dłużej i jeden trening w tygodniu zawsze zostawić sobie taki dzielony. Bieg ciągły będzie dla Was troszeczkę większym wyzwaniem i wcale nie musicie go robić cały czas. Pamiętajcie, by działać rozsądnie i dostosować intensywność do Waszego obecnego poziomu zdrowia, wydolności, no i Waszych chęci rozwijania się w tym sporcie. Po zakończonym treningu biegowym czas na tak zwane wyciszenie. Jest to faza, w której przechodzimy albo do biegu spokojnego, gdy jesteśmy bardziej zaawansowani, a w przypadku początkujących po prostu do marszu, czyli kolejne pięć do nawet fajnie by było dziesięć minut poświęcamy na spokojny marsz. Dzięki temu nasze serce zaczyna bić coraz wolniej, obciążenie zaczyna schodzić z naszego ciała, stres zaczyna się redukować i to jest tak zwana faza wyciszenia, w której później będziemy mogli sobie spokojnie przejść do naszej codzienności. Po skończonym biegu najlepiej w waszym mieszkaniu, domu, tam gdzie będzie ciepło i przytulnie, wykonujemy sobie rozciąganie, aczkolwiek nie w każdym przypadku robimy to faktycznie, dosłownie po treningu biegowym. W niektórych przypadkach możemy sobie to przełożyć na następny dzień, a nawet świetnym sposobem na poprawę waszej mobilności zakresu ruchu będzie na przykład praktykowanie jogi, które może zastąpić takie rozciąganie tuż po treningu biegowym. I tak jak w każdej dyscyplinie sportu, zawsze jest to zależy, ponieważ w niektórych przypadkach rozciąganie tuż po bieganiu nie będzie korzystne, zwłaszcza jeżeli ktoś cierpi na mniejsze kontuzje, na przykład w obrębie łydki Achillesa. Wtedy radziłbym się nie rozciągać od razu po bieganiu i przede wszystkim skonsultować z fizjoterapeutą, specjalistą, z którym omówicie wasz problem, wasz uraz. Rozciągamy się oczywiście w pozycji statycznej, nie jest to rozciąganie dynamiczne, zastygamy w niej do dwóch minut, wykorzystując przede wszystkim obciążenie naszego ciała. I takie rozciąganie oczywiście Wam pokażę w oddzielnym filmie od deski do deski. Ile razy w tygodniu biegać i co będzie dla Was najbardziej korzystne? Dwa treningi w tygodniu brzmią całkiem fajnie, ale będą najskuteczniejsze dopiero w momencie, kiedy oprócz biegania będziecie uprawiać jeszcze jakąś dyscyplinę sportu, na przykład regularnie jeździć rowerem, bądź pływać, a może chodzicie na squasha lub gracie w piłkę nożną z kolegami w weekend. W porządku, to wtedy będziecie mieć jakieś trzy cztery może aktywności w tygodniu. I takie dwa dodatkowe treningi właśnie opierające się na bieganiu będą dla Was skuteczne. Jeżeli jednak nie macie żadnej innej aktywności i chcecie po prostu biegać tylko dwa razy w tygodniu, to prawdopodobnie nie będziecie czuli takiego progresu, spadku tętna, poprawy oddechu, poprawy wydolności. Jeżeli już zdecydujecie się na bieganie dwa razy w tygodniu, pamiętajcie, by rozdzielić je odpowiednio, tak by na przykład jeden trening biegowy wypadał w poniedziałek, a drugi w piątek. Dzięki temu będziecie mieli regularnie dostarczane bodźce co jakiś czas Bo bieganie na przykład dzień po dniu i później pięć dni bez biegania praktycznie ogranicza Wasz progres budowy wydolności bardzo mocno. Przy trzech treningach biegowych, prawdę mówiąc, można już tylko i wyłącznie biegać, aczkolwiek ja zawsze będę szczerze polecał dodać sobie jeden trening siłowy dla wzmacniania Waszych mięśni, które nie uczestniczą w bieganiu. Przy trzech treningach biegowych polecam również rozdzielić je w taki sposób, by żadne treningi nie odbywały się dzień po dniu. System poniedziałek, środa, piątek, wtorek, czwartek, sobota, każdy z nich będzie jak najbardziej odpowiedni. I trzy treningi w tygodniu dla większości osób zapewnią stały progres, poprawę budowy bazy tlenowej, spokojne, regularne wzmacnianie mięśni nóg w bieganiu, mięśni oddechowych, no i układu krążenia. Cztery treningi w tygodniu brzmią nawet jeszcze lepiej, jednak pytanie, czy mamy na to czas. Jeżeli nie uprawiamy żadnej innej dyscypliny sportu i na przykład tylko trenujemy dodatkowo siłowo, co oczywiście polecam, byłoby super, natomiast nie od razu. Jeżeli chcecie wejść w świat biegania, dajcie sobie pierwsze dwa trzy miesiące na maksymalnie trzech treningach biegowych i dopiero po tym czasie dorzućcie czwarty trening biegowy. Pamiętajcie, że zbyt szybki wzrost objętości, czyli ilości kilometrów, częstotliwości dostarczania bodźców może obrócić się przeciwko Wam i po prostu doprowadzić do niepotrzebnych przeciążeń lub kontuzji. A co z pięcioma i sześcioma treningami biegowymi w tygodniu? No to już jest dosyć dużo i to jest najczęściej ilość zarezerwowana dla osób, które bieganie traktują bardzo poważnie. Startują regularnie w zawodach, chcą regularnie poprawiać swoje wyniki biegowe i mimo iż nawet są amatorami, bo wcale nie trzeba być tak zwanym zawodowym biegaczem, chcą ciągle poprawiać swoje wyniki, stawać na podium w swoich kategoriach wiekowych i rywalizować na najwyższym amatorskim poziomie, na jaki mogą sobie pozwolić. Po więcej przydatnej wiedzy i informacji na temat biegania serdecznie zapraszam na ten kanał YouTube i do kolejnych odcinków. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!